Bo Roman teraz stał się fanem francuskiej motoryzacji. Roman stwierdził, że coś na Francuzy,
Jaka rurka?
kupił Renault Clio i tak mu się spodobała ta jazda Renault Clio.
Nie.
To jest Natalki.
Hola, hola, nie kupił. Zajebałem Natalce.
Siemaneczko, witamy w nowym odcinku V8 Customs. Nie no, takim już teraz prawdziwym V8 Customs, bo wyszło na to, że mamy <laughs> jakąś V8.
Jest V8, to jest dobrze.
Obiecuję, że to po raz ostatni kręcimy bekę sobie z tym. Mamy tutaj BMW 46, model, który jest nam bardzo dobrze znany, lubiany, kochany. To jest auto, które przyprowadził do nas klient, który teoretycznie chyba myślał, że ma wszystko.
Znaczy właściwie to przypadkiem.
On przypadkiem przyprowadził,
Pierw
Bo przywiózł kolegę.
bo...
jego kolega był, przywiózł kolegę. Po naprawie kolegi, widocznie tak się spodobała nasza naprawa, jakość naszych usług, które świadczymy, że kolega stwierdził, że też chce do nas przeprowadzić swoje auto, żeby je przekopać, żeby sprawdzić.
Żeby sprawdzić.
Z tego co wiemy, to on jeździ tym autem bardzo, że tak powiem, rzadko. Robi z 3000 km.
Rocznie?
No, około
No.
No więc to jest bardzo mało, to traktuje sobie jako takie auto, że tak powiem, dodatkowe, które chowa w garażu, zimą
3000 rocznie to było.
Bardzo ładne.
też nie jeździ. Tak, bardzo ładny egzemplarz, w ogóle ma nietypowy kolor jak na BMW 46.
I bardzo ładne, zadbane. Jak na ten kolor to jest dość rzadkie.
No.
No i kolega przyprowadził właśnie to auto po to, żeby mu je przekopać. I słuchajcie, najlepsze jest to, że on się nie spodziewał, że my tyle rzeczy wynajdziemy w tym samochodzie, a lista zrobiła się naprawdę długa i to jest moment, w którym myślisz, że masz auto fajne, sprawne, a okazuje się, że lista wychodzi taka. I teraz o co chodzi? Jeżeli ktoś oddaje do Was auto na przekopanie, na, że tak powiem, zdiagnozowanie wszystkiego tego, co jest ok, to powinno się to zrobić porządnie, a nie na pałę, czyli powinno się, że tak powiem, naprawdę wszystko dokładnie przekopać.
Kompleksowo.
I w momencie, kiedy ktoś do nas przyjeżdża i prosi, żeby mu przekopać to auto, zobaczyć, sprawdzić wszystko i tak dalej, no to naprawdę trzeba się do tego przyłożyć. My się zawsze do tego przykładamy. Pomimo iż kiedyś spadła na nas jakaś tam, powiedzmy, fala hejtu, gdzie przyprowadził do nas klient tutaj z okolic Kalisza, a ja bardzo uwielbiam tutaj tych okolicznych klientów niektórych. BMW 1, pamiętasz, który klient zakupił, tam jeszcze lakier nie wysechł dobrze na zderzaku, przyjechał do nas, przekopaliśmy, znaleźliśmy mu ileś rzeczy.
Tak, cała lista była i to była gruba lista wtedy.
Tak. Potem poszedł do nas hejt na mieście, że my wymyślamy sobie, że tak powiem, różne rzeczy z dupy. Pojechał do kurwa serwisu, w serwisie mu jeszcze więcej, tą listę, którą my, plus jeszcze coś tam znaleźli, bo no niestety, ale mamy, że tak powiem, gdzieś tam jakieś możliwości.
Wtedy jeszcze nie mieliśmy aż takich możliwości, jak mamy teraz.
Dokładnie. Więc wiemy od znajomego, który, że tak powiem, tam pracował, że był w tym serwisie, że sprawdzili mu to auto.
I że znaleźli jeszcze dodatkowych kilka rzeczy oprócz tego. No ale, że tak powiem, już się, że tak powiem, rozniosło gdzieś tam po ludziach, że my wymyślamy. W związku z czym to nie jest wymyślanie, to jest po prostu fachowe podejście do powierzonego zadania, powierzonej usługi, skoro ktoś chce, żebyśmy wykonali usługę diagnozy, a usługa diagnozy to jest przekopanie całego auta. Jeżeli ktoś płaci za tą diagnozę, no to trzeba się do tego przyłożyć, a nie robić to po łebkach. No i teraz Wam pokażemy, bo auto jest naprawdę w ładnym stanie, fajnym stanie. Mogłoby się wydawać, że nic nie potrzeba przy nim, że tak powiem, robić.
Znaczy tak myślał właściciel.
Te rzeczy, które...
Tak myślał właściciel, że tam coś tam jest, ale to nie jest za dużo.
Znaczy umówmy się, to też to przekopanie to nie jest tak, że mówimy, że trzeba wymienić wszystko na już i w ogóle i klient jest załamany, bo wychodzi lista.
Tak, bo to no właśnie też tak mówisz, no.
Tylko już tak z automatu mówimy, że okej, w pierwszej kolejności idzie to, z tym możemy poczekać, to można zrobić na zimę, to można za 2 miesiące.
No.
Tak, jak również, jak tego nie zrobimy, to cię nie wypuścimy.
No bo
Też i tak bywa, no nie?
<laughs> Też tak bywało.
Tak, tutaj w tym przypadku akurat też tak było, taka sytuacja. Że mu powiedziałem, że jak tego nie zrobię, nie wymienimy, to no sorry, nie wyjeżdżasz tym autem.
Chyba że podpisze ktoś papier, że odbiera auto na własną odpowiedzialność, bo mieliśmy taką sytuację kiedyś.
Mieliśmy.
Gość przyjechał do nas, no mniejsza o to jaką marką, powiedzmy, że Nissanem przyjechał do nas. I tam był taki motyw, że ktoś robił sam i drążek, kolumna kierownicza, która wchodziła w maglownicę,
Kolumna kierownicza jak wchodziła do... Tak, i tam ten wieloklin był objechany i...
był objechany i to było tak skręcone, to nawet nie było skręcone.
Ej, ale my wyjechaliśmy tym autem, postawiliśmy je, później...
Trzeba było je przestawić.
Tak, trzeba było je przestawić i już kierownicą nie szło, już kręcąc kierownicą koła stały w miejscu, nie?
I słuchajcie, ktoś do nas, mało tego, przyjechał, powierzył nam to auto, nie powiedział nam o tym, że taki jest drut, że tak powiem, zrobiony. I teraz wyobraźcie sobie, my wyjeżdżamy na test tego auta i nagle tracisz.
Test.
Ale my mieliśmy jechać nim na jazdę próbną, żeby go sprawdzić, jak on się zachowuje, tylko nie było na to czasu.
I klient generalnie przyjechał odbierać to auto.
I gdyby nie to, że właściwie trzeba było je przestawić i to się wydarzyło, to w sumie no.
I kiedy klient przyjechał odbierać to auto, stwierdził, że on odbiera tak, jak teraz stoi. Prosił tylko, żeby tam dokręcić tą śrubkę. Musiał na to wpisać papier, że na własną odpowiedzialność bierze, odbiera swoje auto i tak dalej, i tak dalej. No normalnie my byśmy go nie wypuścili bez czegoś takiego.
Znaczy inaczej, ja dzwoniłam, że proszę o przyjechanie lawetą
Aha.
Tak, lawetą miał przyjechać po ten samochód.
i zabranie auta.
Aha, no to przyjechał, w każdym razie musiał podpisać papier i to nie jest pierwsza sytuacja, gdzie wydajemy auto klientowi.
Gdzie
Jeżeli jest coś, co zagraża bezpieczeństwu, jakby powiedzieć, użytkownika, chociaż to też nie do końca według mnie jest ok, bo powinienem powiedzieć na zasadzie, gdybym był...
w życiu.
Chujem, to bym zadzwonił od razu po drogówkę i powiedział panowie, czy nie wiem po kogo, na zasadzie nie wyjeżdżajcie, bo on mógłby dobrze na dobrą sprawę wyjechać, nie skręci mu kierownica i może kogoś kurwa zabić. No ale teraz weź się z takim klientem, że tak powiem, boksuj, kłóć się z nim, że nie może odebrać tego auta i tak dalej.
Ale on ci przyjedzie z policją, to jest moje auto i musisz mu wydać.
Rozmowa chuje z butem.
To
Chociaż
No tak, ale wtedy...
nie ma dyskusji, tak? Ale wtedy można wziąć, porozmawiać, żeby wjedźcie na stację diagnostyczną, zobaczcie, jak to wygląda.
też był zaskoczony, że w ogóle się jakby martwimy o to i że chcemy, żeby podpisał papier, żeby...
No, ale że ja z policją nie rozmawiam, to niestety to nie jest, że tak powiem, dla mnie żadne, że tak powiem, rozwiązanie.
Największym zaskoczeniem było, jak powiedzieliśmy, okej, ale jak już dojedziesz do domu, to proszę zadzwoń, nie?
No, zadzwoń, daj znać, czy dojechałeś, nie? W ogóle.
Tak, i faktycznie tak było.
W związku z czym klient wziął, zabrał, pojechał, tylko nam papier podpisał. Mniejsza. To wracamy do tego auta. Dalszą część to Roman opowie, ponieważ to on podszedł do diagnozowania tego auta, to on wszystko wynalazł i to on opowie o tym, co, jak być powinno, co jest źle zrobione, co wynikło. To teraz w takim razie przekazuję Tobie pałeczkę, ja idę sobie tam jakieś rzeczy porobić, wy dokończcie temat. Ja na sam koniec przyjdę jeszcze powiedzieć parę słów.
Usterki bardzo przekrojowo wyszły, prawda?
Bardzo, bardzo przekrojowo. Nie ma tego dużo.
Bo zazwyczaj jest... <laughs> Nie ma tego dużo, jest tylko kilka.
Nie ma dużo. Znaczy tak, mamy problem z rozrządem, bo już jest minimalnie przestawiony, już widać, że tam jest łańcuch trochę wyciągnięty. Tam widać po kątach odniesienia, jak to powinny być i jakie on ma w tym momencie aktualne odczyty. Także już jest minimalnie przestawiony. Wanosy też do uszczelnienia są, bo już te tłoki działają z opóźnieniem. Już z opóźnieniem on reaguje.
Ale na dół też potem zjedziecie i pokażecie, nie?
O, na dół to zwłaszcza na dół pójdzie oglądać. Wanosy już chodzą z opóźnieniem, no wystarczyło odpalić go, chwilkę pochodzić, gasimy i wtedy ładnie nam się odzywa odma, którą też on już, klient już na początku mówił, że odma będzie do wymiany. Natomiast tak, robił sobie pan uszczelkę pod przystawką filtru oleju, no niestety dalej z niej cieknie. No musimy poprawić. Z takich rzeczy, bo tu ściągawkę sobie wezmę tylko. A to od spodu poduszki silnika. Pokrywa zaworów, no tu mamy już upocenia na pokrywie.
Głośno i wyraźnie.
Już się zaczyna pocić pokrywa zaworów nam. Zresztą moją rzecz pokazałem klientowi, jak tu te gumy wyglądają. Że to za chwilę po prostu
No, już takie sparciałe bardzo, nie?
sparciałe, spęka do końca i będzie leciało. Nie pasowało mi, jak jechałem autem ogólnie, jak praca zawieszenia. Tu nie będzie słychać za bardzo, ale jak przykładamy palec ogólnie do górnego mocowania, to już strzelają górne mocowania.
Weź się.
Także też je mamy do wymiany. Tik, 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 tik. Patrzę, bo tu jest tego. <laughs> No, kolejna rzecz, odczyty z przepływomierza. Dość zaniżone i no niestety nieszczelności w układzie dolotowym są. Też musimy szarpać, ściągać kolektor. Zresztą będziemy wymieniali rozrząd w nim. Wanosy robili, uszczelnienie kolektora, uszczelnienie pokrywy zaworów, przystawkę pod filtr oleju. To klient wszystko chce, żebyśmy całą listę zrobili.
No bo tak, było właściwie najpierw powiedziane, że mamy temat z zawieszeniem, jest temat z przodem.
Jest temat z przodu, jest temat z tyłu, temat nawet na środku
Tak, jeszcze właściwie wał i skrzynia jeszcze nie?
i skrzynia, ale to będziemy robili w późniejszym terminie.
To w późniejszym czasie.
W tym momencie zajmujemy się tymi najistotniejszymi rzeczami, typu zadbać o silniczek i o zawieszenie przód tył, nie? Teraz zapraszamy pod spód. Jesteśmy powrotem. Więc tak, no takie rzeczy, no jak spawy na wydechu, czy tutaj nieszczelności, pomijamy, bo to jest chyba najmniejszy problem.
Nieszczelności.
Natomiast zastosował tutaj na śrubach mimośrodowych zwykłe miękkie nakrętki. Takie rzeczy są niedopuszczalne. Nie w zawieszeniu, te miękkie nakrętki.
No to...
Zresztą widać po aucie, że dość długo stoi. Tu mamy
<laughs> Boryski.
boryski są. Odnośnie tego z tyłu. Jak jechałem, było słychać głośną pracę zawieszenia też tylnego, tam stuki. Generalnie nie jakieś duże, tym bardziej, że wózek był cały robiony z tyłu. Są spawane wzmocnienia, że to jest pierwsze, co sprawdzamy. No,
No bo to taki standard, nie?
taki, tak, to sypie się, po prostu leci jak nie wiem co.
W 4.6.
Od góry jest jeszcze jeden problem tam z tyłu, odnośnie górnych mocowań amortyzatora, ale to pokażemy później. No, wycieki ze skrzyni biegów. Tym będziemy się ogólnie zajmować później, jak również luzami.
No tu jest sporo. Później.
Luzy ma już na krzyżakach na wale napędowym i ma problem z piątym biegiem. Kto ma E46, przerabiał temat piątego biegu, wie o co chodzi, nie? Ciężko <laughs> zaczyna latać gałka dźwignia jak Żyd po pustym sklepie. Silnik generalnie już jest nisko. Powinien pójść ponad pół centymetra w górę być jeszcze. Że poduszki silnika też już są ugniecione. Będą wymieniane. Kolejna rzecz. Stabilizator z przodu. Ja może poproszę doradztwo, czy wypowiedzcie się w komentarzach, czy to jest naturalne, czy byście zostawili klientowi. <laughs> Z jednej, jak i z drugiej jest tak samo. Więc stabilizator musimy wymienić, bo on już tu nie trzyma wymiaru. Tak przerdzewiał, że tu nie trzyma wymiaru. Klient chciał, żeby tu założyć mu poliuretany, ale na tą ilość kilometrów, którą on robi, myślę, że nie ma sensu, nie?
Nie ma sensu, nie?
Że robimy cały stabilizator, łączniki gumy i drążek jest do wymiany. Bardzo ładnie widać, jak Tutaj zaświecę może, jak tutaj ma już wycieki oleju spod właśnie tej przystawki cudownej, wspaniałej. Tu już się pojawia olej, tak samo tu na misce już mamy olej. Jeszcze taka fajna rzecz, co klient się bardzo zdziwił. Się kamerę poprosimy w drugą stronę. Tutaj nie, w drugą stronę. Klient mnie zapytał się, jak ja to dojrzałem, że śruba od zderzaka jest niedokręcona. I dopiero później się przyznał, że no, bo on to próbował, to zdejmował tą śrubę, próbował ją przykręcić, ale mu dochodzi do pewnego momentu i się zatrzymuje, dalej nie chce iść. Bał się, żeby tego nie urwać i tak zostawił. Natomiast naprawdę przeszukujemy auto, to takie rzeczy też wynajdujemy. Tu niedokręcona śruba, nie takie nakrętki w układzie zawieszenia. Takie rzeczy też zwracamy uwagę, tak?
Tak jak przy wentylatorze też nie było, to?
To, że tutaj nie ma założonej rozpórki, tak, znaczy taka łapka jest, która trzyma wentylator od dołu, żeby on tak nie robił. Nie ma tego założonego, bo to klient jak wymieniał sobie chłodnicę, to mówi, no znalazł to na płycie pod spodem, nie wiedział, gdzie to ma być położone, do czego to przyczepić.
Do czego przyczepić właściwie?
Wytłumaczyłem, do czego jest ta klapka i będziemy ją <laughs> mocowali z powrotem.
No ale to są takie pierdoły, które no, na które też zwracamy uwagę, tak?
Tak. Pierwszym tematem, na który prowadził klient, teraz zobaczyłem tutaj, o co chodzi, było to, że jak to klient określił, mu pierdzi jak hamuje. Jak już się auto zatrzymuje. Jakiś dziwny dźwięk tam z serwa, z okolicy hamulca.
A.
Okazało się, że, znaczy jeszcze nie sprawdzone, która, ale jedna z koronek ABS-u musi być zabrudzona, bo to jest ten moment, kiedy pod sam koniec hamowania przy małych prędkościach załącza się ABS na sekundę, dwie. No i klient nie wiedział, że to jest załączający się ABS, tylko myślał, że to jest jakiś dziwny odgłos z serwa układu hamulcowego albo z pompy. Niestety będziemy szukać tego też. To jeszcze klient montował, sam sobie dokładał, uwaga, sam klient dokładał, który nie jest za bardzo motoryzacyjny, dokładał sobie poziomowanie ksenonów.
No tu szacun, naprawdę.
Tak, szacun, bo jest cała wiązka na nowo położona, super. No popełnił jeden malutki błąd, a tutaj bym poprosił. Mianowicie jest, a to ja może ja przejmę, jest odwrotnie zamontowany, żeby to pokazać, zobrazować jak najlepiej, jak się da.
No.
Czujnik do poziomowania ksenonu. O, tutaj go widać. Powinien być wywinięty generalnie w drugą stronę, żeby dobrze poziomował, a w tym momencie on jest wygięty jak banan. Jest nie w tą stronę przeprowadzony. Będziemy to również poprawiać klientowi.
Ale tutaj naprawdę szacun, bo to absolutnie nie jest tak, że my gdzieś tam pokazujemy mankamenty, że klient coś źle zrobił.
Szacun, tak.
Tylko naprawdę, no nie każdy jest motoryzacyjny też, tak?
Tak, nie każdy jest na tyle motoryzacyjny, żeby dołożyć faktycznie poziomowanie, bo położyć wiązki, jest wszystko w peszlach ładnie położone pod wykładzinami, tak jak powinno być położone.
Jeszcze tak jak mówiłeś, że to wszystko spokojnie będzie działać, nie?
Tak, dołożył sobie spryskiwacze i kurczę, naprawdę będziemy jeszcze te spryskiwacze testować, bo też prosił, żebyśmy je uruchomili, bo on nie wiedział, jak je uruchomić, ale sprawdzałem je na krótko komputerem, także to układ działa, no tylko, że no, nie było okazji, żeby to na drodze przetestować, nie?
Że spokojnie to
No, niemniej jednak szacun naprawdę
szacun. I właśnie, jeżeli chodzi o te jakieś mankamenty, że coś było odwrotnie, coś tutaj, nie wiem, czegoś nie ma i tak dalej, to nie jest, że my szydzimy, tylko, bo tutaj klient po prostu jest hobbystycznie chyba podchodzi do tematu i jak może to grzebie sobie i tak dalej, więc tak, kiedy ma trochę czasu i on nawet, jemu się fajnie słuchało rad, jak mu tłumaczyłeś, że tu fajnie zrobiłeś, ale tutaj na przykład coś tam.
nie. Kiedy ma trochę czasu, to tam coś pogrzebie, nie? Tak, tak, ja mu powiedziałem na przykład tam do...
O kurczę, to nie wiedziałem, że tak trzeba, nie?
No, no. Mu doradziłem tam, bo pod maską będzie widać, tam jak wiązkę sobie robił, to wziął zwykłą izolacją, zawinął, spoko, bardzo dobrze zawinął, a nie puścił luzem kable. On mu powiedziałem, że jak masz taką, to zawiń sobie to parcianą izolacją, wtedy to dłużej i ładniej wygląda.
Bo tak jak pytaliśmy, czy ktoś ci to robił, czy... Nie, nie, o kurczę, to ja sam robiłem, więc to może być źle, nie?
No. Nie, naprawdę fajnie, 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 dobra robota moim zdaniem zrobiona w tym.
Bo to jest co innego niż jak ktoś faktycznie robi i wie, że robi to źle. I wypuszcza taką tandetę na przykład, tak?
I robi to specjalnie, z premedytacją.
I robi to w sensie zostawiając jakieś stare elementy albo no nie wymieniając czegoś, uszczelek i tak dalej.
Tak, to jest dla mnie już chamstwo, nie?
Bo inna kwestia jest taka, że ktoś przyprowadza właśnie, bo z tyłu mi coś puka i to nie jest tak, że okej, to no z tyłu coś puka, chłopacy, sprawdzam. Nie, jak już jest to auto u nas, no to jeżeli z przodu też jest coś nie tak, albo jest wyciek jakiś, to też na to zwracamy uwagę. To nie jest, że to nie jest tematem naszego spotkania i opieramy się tylko na tym, co klient powiedział i co gdzieś tam zauważył, tak?
Mhm. Tak. Czy u nas generalnie robimy tak, że jak przyjeżdża nam klient z tym, że coś mu puka w zawieszeniu albo zaznacza przy ogromie prac, że jest coś nie tak z zawieszeniem, auto idzie na stację diagnostyczną i tam jest przeszarpane. Normalnie na szarpakach sprawdzane są hamulce, sprawdzane są amortyzatory, od razu sprawność amortyzatorów i wszystkie tulejki na wahaczach są przeszarpywane i przód, i tył, bo nigdy nie robimy tylko przodu, zawsze robimy przód i tył jest sprawdzany, tym bardziej, że my mamy taką możliwość sprawdzenia tego.
Kondycja, tak. Co tu dużo szukać? E38, które przyjechało na nierówną pracę silnika. Pierwsze co? Półosie masz do wymiany. <laughs> To w ogóle.
Tak, tak, półosie masz do wymiany. A on myślał, że wał stuka, bo taki faktycznie jest dźwięk w trakcie jazdy.
Co mieliśmy sprawdzać silnik, mówi się teoretycznie, tak?
W trakcie jazdy, że faktycznie jest dźwięk, jakby to pukał wał.
No.
Stukał wał na krzyżakach, a to stukają półosie.
Pobrudziłaś się trochę. Pobrudziłaś się trochę. O, tu, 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 tu,
Szefowa w końcu, nie?
No proszę cię, jak w warsztacie jestem.
tu, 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 tu. Nie no, żartuję.
Ten tył. Wracając sobie do tematu tego, co jak mówiłem, jak byliśmy pod spodem, że tutaj generalnie pukało coś z tyłu w trakcie jazdy.
Nie tylko w trakcie jazdy.
No bardziej w trakcie jazdy pukało.
A są tam otwory techniczne? <laughs>
Nie, nie robimy żadnych otworów technicznych. Tu można łatwo zobaczyć. Tu jest prawidłowo zamontowana podkładka na górnym mocowaniu.
No, widać ją.
Natomiast z tej strony coś poszło nie tak.
No, o, no.
Jest odwrotnie zamontowana i też będziemy to zmieniali, żeby nie zerwało górnego mocowania amortyzatora. Tak pokrótce to jest. Przyjechał dobrym autem, sprawnym autem. A takie rzeczy też się znajduje w samochodach, nie?
Dokładnie. I w sumie z tego wychodzi taka lista, że jest do wsadzenia, no, dużo pieniążków, bo rozrządzie mówiliście?
Tak.
A najlepsze jest to, <laughs> że klient jak przyjechał, to taki z duszą na ramieniu powiedział, że Jezus, ja tak się denerwowałem. Czy tam, czy chodzi o ten tył, że wózek, że coś jest odwrotnie.
Bo mu żeśmy powiedzieli, że zadzwoniliśmy do niego, nie powiedzieliśmy co jest, tylko możesz przyjechać.
<laughs>
Przyjedź, jak masz możliwość.
A to chodziło bardziej o to, że jeżeli klient jest świadomy, że ma zrobione dobrze, znaczy, że nie ma tam wkładu jakby finansowego, a my nagle wymyślamy, znajdujemy listę, która jest dość obszerna, to ktoś to może sobie pomyśleć, kurde, oni naprawdę coś wymyślają, tak?
Wiecie, co jest najlepsze? Najlepsze jest to, że kurwa to jest konkretny klient, bo od razu przyjechał i powiedział, robimy wszystko.
Tak.
Bez pierdolenia, bez, że tak powiem, stękania, kurwa, nie wiem, że droga, a może jakąś tańszą część, a może kurwa coś ten zaoszczędzimy. Nie, robimy wszystko, kurwa.
Bo to my z automatu od razu, wiesz, możemy w pierwszej kolejności zrobić to, tamto. Nie, a jakbyśmy robili całość, to nie lepiej? <laughs>
I to jest podejście prawdziwego pasjonata, fana, normalnego użytkownika. Takie podejście właśnie być powinno, jeżeli posiadasz auto, stać się na konie, stać się na objazd, a jak nie, to pedałujesz, że tak powiem, z buta, kup sobie lepsze buty. W każdym razie to jest fajne podejście, bo tutaj klient powiedział, robimy od razu kurwa wszystko, no nie?
A gdzie, umówmy się, to nie jest auto, którym jeździ na co dzień i robi kilometry.
Nie, to stoi.
No, ale on chce mieć zrobione i to jest bardzo fajne podejście, mi się to bardzo, że tak powiem, podoba, my szanujemy takie podejście i szanujemy ze względu na to, że zarobimy na nim, bo jak widać tam pasów roboty nam nie brakuje, jakby to powiedzieć, bo mamy pełno, że tak powiem, samochodów.
Szanujemy, tak.
Po prostu fajne jest to, że to są klienci świadomi tego, że kupili markę BMW, markę premium, która kurwa, no niestety po pierwsze swoje, że tak powiem, pieniążki kosztuje. No i trzeba, że tak powiem, wziąć naraz włożyć no niemałą gotówę, no bo jednak no to auto jest trochę droższe w naprawie niż Renault Clio.
Nie wiem, kurwa. Ej, szczęki kurwa kosztowały całe 60 zł i nie pierdol.
Romuś, a jak tam twoje BMW?
Tamtą?
Stoi.
Bo
Stoi.
Czeka.
Roman teraz stał się fanem francuskiej motoryzacji. Roman stwierdził, że coś na Francuzy, kupił Renault Clio i tak mu się spodobała ta jazda Renault Clio.
Kurwa. Jaka rurka? Nie.
To jest Natalki.
Hola, hola, nie kupił. Zajebałem na talce.
To jest Natalki.
<laughs> Tak, że Roman teraz jest fanem francuskiej motoryzacji.
Bo Roman tutaj taką E39 też miał. Jest posiadaczem nadal.
6? Przecież no co, no dwie stoją, nie?
Tutaj?
O nie, kurwa stoją. Tutaj nie.
Trochę tu, trochę tam.
No.
Ale nie, Clio fajne, tylko że było to Clio V6.
Nie. Nie, bo się pierdolą jak lato z radiem.
Ale
Clio Sport. 2.0, dwulitrówka. To git.
no zawsze na
Dobra, już lato się kończy. <laughs>
Wracając do tego auta, ogólnie tak powinna wyglądać prawidłowa diagnoza. Czy ktoś przeprowadza auto na przekopanie, przepierdolenie go całego, to właśnie się powinno zwrócić na wszelkie szczegóły uwagę i każdy wszystko pokazać klientowi. Z drugą stronę, no też nie każdy uwierzy, że ma aż tyle rzeczy i musi z niektórym klientem faktycznie podejść do auta i mu palcem pokazać, co jest nie tak, no nie?
No tak jak tutaj było w tej sytuacji.
Bo jeżeli ktoś, że tak powiem, nie jest mechaniczny, nie ma za bardzo pojęcia, to może powiedzieć na zasadzie tak jak tamten od tej jedynki, to no, wymyśliliście.
Wymyślacie, kurde i tyle, nie?
Tak, na dobrą sprawę to trzeba było faktycznie wziąć mu, podejść do auta i pokazać wszystko palcem, co ma nie tak. No bo potem idzie hejt, fama, że my wymyślamy, ale nie, my podchodzimy po prostu w sposób prawidłowy i rzetelny do tego typu powierzonych zleceń, taki jak jest diagnoza ogólna auta.
Ale
Ja nie mówię, że może się zdarzyć coś nawet człowiek nieraz przeoczy, no bo wszyscy jesteśmy ludźmi, nie myli się ten, kto nic nie robi, tak na dobrą sprawę. Ale jeżeli ktoś się prosi, żeby przejrzał mu całe auto, to no tak to powinno być mniej więcej przeprowadzone.
tutaj najlepsze było to, że klientu bardzo mu się spodobało to, że on przyjechał i każda jedna punkt z zeszytu został mu pokazany palcem.
No.
I to mu się bardzo spodobało. No tak robimy, tak działamy.
No bo widać, że to też Zajawkowicz i właśnie było to też dla niego ciekawe, nie?
Mamy możliwość taką, że klient żeby podjechał, co się rzadko zdarza.
Tak więc to nie jest pierwszy klient, który do nas...
<laughs> Tak, bo na ogół mają zbyt daleko, więc wysyłamy zdjęcia.
To nie jest pierwszy klient, który przyjeżdża właśnie na tego typu do nas usługę właśnie ogólnej diagnozy. Mimo iż auto jest sprawne, to to nie jest pierwszy klient, który do nas przyjeżdża. Mamy takich więcej klientów, którzy potrafią przyjechać z drugiego końca Polski i
No teraz niebawem będziemy mieć 450 km, tak?
no, który przyjedzie na podobną tego typu, że tak powiem, usługę, więc wszystkich zachęcamy, jeżeli chcecie mieć, że tak powiem, przekopane auto, to wpadajcie do nas.
Tak.
Tylko zanim wpadniecie, zadajcie sobie pytanie, czy na pewno chcecie wszystko wiedzieć o swoim aucie.
<laughs> Nie strasz, nie strasz. <laughs>
No. Siemanko, do następnego.